Witam Was, moje drogie bliźnięta, na kanale Kate Witch Tarot. Czytanie na czerwiec dla Was, moi drodzy. Czytanie jest ogólne, więc wiecie o tym, że o tym zawsze przypominam, ale też e, zapraszam w tych właśnie miesięcznych czytaniach nowe osoby do subskrypcji i z góry Wam bardzo dziękuję. Pierwsza karta na ten miesiąc, moje drogie bliźnięta, e, Królowa Kielichów. Jeśli nie chodzi tutaj o energię, którą ona reprezentuje, czyli empatia, troskliwość, pomoc, no, dużo cierpliwości mi się tutaj pokazuje, bardzo dużo takiej energii, która jakby jest no, mm, dobrocią samą w sobie, ale też miłością, wrażliwością, no, dużo takiej fajnej, pozytywnej energii. Możecie mieć z kimś takim do czynienia, możecie to być wy, moi drogie panie. Ktoś, kto równocześnie zna swoją wartość i nie jest tak, wiecie, w nieskończoność podsuwającą osobą komuś, no nie wiem, tą swoją dobroć pod nos, czyli jakby no, łatwo tutaj jest nadepnąć jej na odcisk i wtedy ona jakby się odsunie bez słowa, bez powrotu, więc tutaj, no tak jak powiedziałam, zna swoją wartość, nie pozwoli się wykorzystać, no ale jakby kiedy te stosunki z nią są utrzymywane w takiej najbardziej poprawnej jakby wymianie energii, ona zrobi wszystko, żeby tak to utrzymywać, więc ze szczerym sercem zawsze jakby na, na tacy wychodzi do tutaj do swoich osób, z którymi jest w bardzo bliskich kontaktach. Wy macie tutaj, moi drodzy, pokazaną energię bardzo pomiędzy mężczyzną a kobietą, ale to jest jedna z rzeczy, która się pokazuje. To nie znaczy, że każdej, każdego z Was będzie to dotyczyło. Jeśli jesteście panami e, albo paniami, to pomiędzy tutaj tymi dwoma osobami bardzo jest e, w tym miesiącu zauważalna chęć jakby panowania, nie wiem, pracowania, utrzymywania poprawności w komunikacji, w kontaktach, w stosunkach, więc tutaj bardzo komuś zależy, może Wam obojgu na tym, żeby one były jak najbardziej poprawne, co najmniej, żeby one były poprawne i może tak naprawdę tutaj to dotyczyć każdego aspektu w Waszym życiu, czyli i praca, i oczywiście rodzina, i może być to partner z partnerką, nie wiem, mężczyzna, który jest jakimś liderem w rodzinie, ale też może być szefem, powiedzmy. Więc tutaj to tylko tak Wam na wstępie chcę powiedzieć, bo to mi się też tak pokazuje, a jakby nie będę tego się też trzymać kurczowo tutaj, jeśli chodzi o to czytanie, bo um, są też inne sprawy, które się też tutaj z, no, bardziej zarysowują. W podstawach, właśnie, e, przepraszam, w e, przeszkodach mamy właśnie na ten miesiąc i one nie muszą Was w ogóle dotyczyć, więc tutaj jakby też sobie nie bierzcie tego aż tak bardzo do serca, gdyby Was to nie dotyczyło. Mamy męs- mężczyznę, prawdopodobnie właśnie jakiś e, e, nie wiem, patron rodzinny, ktoś, kto jest w jakiś sposób osobą, która już jest na tym etapie w swoim życiu, że raczej nie słucha, tylko oczekuje tego, żeby okazywać tej osobie szacunek i właśnie tej osobie się raczej słuchać. Jak to się mówi, mentor taki życiowy. Bardzo mi się tutaj pokazuje, dlaczego on jest w przeszkodach. Być może jest tutaj jakaś upartość, być może no właśnie to takie chęć kontrolowania tego swojego otoczenia, ale możecie mieć do czynienia tutaj z kimś takim lub sami tutaj uważajcie na to, żebyście nie starali się za bardzo jakby wpływać na wszystko, co się tutaj będzie w tym miesiącu działo, bo może to nie być najprawidłowsze w, um, wiecie co, w uzyskaniu tego celu, do którego będziecie dążyli. Baran Wam się pokazuje, więc może być też osoba, która tutaj będzie w ten sposób bardziej intensywnie wpływała na wszystko, co się dzieje wokół Was w tym miesiącu. Teraz karta, która przechodzi do przeszłości. No bardzo taka energia osoby, która nie może dokonać wyboru. Ktoś, kto nie chce czegoś odpuścić, nie chce z czegoś zrezygnować, a stara się no, wszystko robić, żeby utrzymać ten stan, w którym do tej pory byliście. Więc to mogą być finanse, ale każda też inna sytuacja, której dotyczy jakiegoś rodzaju utrzymanie równowagi, praca nad tym, skoncentrowanie się na tym, nieodpuszczanie. No tak jak powiedziałam, tutaj jest dużo takiego, takiej energii, która nie pozwalała Wam jakby oderwać oczu do tej pory, bo to jest coś, co przechodzi do przeszłości i bardzo duże takie skoncentrowanie się na tym, takie wręcz bez oddychania niemalże, żeby tylko tutaj no, coś źle nie poszło. Także tutaj jest tego typu energia, skupienie, nieodpuszczanie, brak zdecydowania, zrezygnowania właściwie nawet, dokonania często też wyboru. Zbyt dużo rzeczy tu mi się pokazuje w tej karcie, więc tak najbardziej takie ważne tutaj chcę Wam tylko wymienić. Teraz to, co macie w głowie, słuchajcie, to są tylko myśli, więc tutaj nie jest tak, że Wy będziecie to robić, ale już o tym myślicie, że to jest coś, co jest też bardzo istotne i na tym chcecie się przynajmniej skupić, skoncentrować. Karta czterech monet, tutaj czwórkę też macie w podstawie, więc ta stagnacja to utrzymanie takiej stabilności, um, codzienności, nienaruszalności tego świata, w którym jesteście. To jest jakby takim, takie kluczowe tutaj też w tym miesiącu.
Przede wszystkim właśnie dlatego, że według tych kart właśnie to jest w głowie i to jest w tych czyna, czynach waszych, czyli takie utrzymanie um, no, stagnacyjne wręcz troszeczkę, ale być może wam to jest potrzebne takie bezpieczeństwo, nie tylko materialne. To jest dobra karta, ale czasami też taka upartości, nieodpuszczania, niezrezygnowania, więc tak podobnie troszkę do tej dwójki, ale już pod tym kątem tutaj ja to mam, ja to posiadam, ja tego nie puszczam, ok? Więc to jest takie trzymanie się kurczowo czegoś, może to być dobre, dopóki to nie zmienia się w jakieś takie uwięzienie samego siebie, samej siebie w jakiejś takiej energii, która no niestety nas do czegoś bardzo przywiązuje, czy jesteśmy do czegoś bardzo przywiązani i nie chcemy tego zmienić, także to jest w głowie. Teraz to, co mamy w, w podstawie tego czytania i to jest tak bardzo pod kątem tego, co chcecie, to, co chcecie budować tutaj w tym miesiącu. Nie jest łatwa to energia, ale przede wszystkim jest właśnie ta stabilność tutaj pokazana. Jest pokazana osoba, która poszukuje najlepszego rozwiązania tutaj w jakiejś sprawie, w jakimś temacie. Wy będziecie na pewno wiedzieli, czego to dotyczy, ale towarzyszy tutaj tej energii, tej karcie jakaś nieobecność, czyli tak jakby nie zwracacie uwagi na to, co się dzieje dookoła was, czy to jest pozytywne, czy to jest negatywne, po prostu tutaj jesteście, nie chcecie się wybijać z czegoś, nad czym chcecie się skoncentrować, skupić, żeby znaleźć to wyjście, to rozwiązanie. Ktoś pochłonięty do granic możliwości swoimi myślami i co tu dalej robić, jak mam postąpić w tej sytuacji, w tej sprawie, więc no, jak, jak to są tematy finansowe, no to na pewno to tego dotyczy. Jeśli to jest jakaś relacja damsko-męska, też na pewno ma tutaj duży wpływ na to. Ale tu już, tak jak powiedziałam, wy sami będziecie wiedzieli, o co chodzi. Kiedy ten moment oczywiście przyjdzie, być może już macie z tym w jakiś sposób do czynienia. Teraz karta najbliższej przyszłości i tu już jest fajny pozytyw. No, nie macie złych kart, ale takie bardzo zastanawiające. Najbliższa przyszłość, czyli osoba, która rusza do przodu. Ktoś, kto się przestaje zastanawiać, po prostu wyciąga rękę po pierwszą rzecz, której jest najbardziej pewna i to robi. To jest realizowanie jakichś marzeń. Tutaj nie ma gdybania już, tutaj jest wyciągnięcie ręki po to, co zostało nam zaproponowane, to, co możemy uzyskać, to, co możemy zrealizować, z nadzieją na to, że to będzie właśnie ten strzał w dziesiątkę i on przyniesie tylko i wyłącznie pozytywy. Także nie ma wahania i może to jest też dobre. Karta lęków, obaw, no to, to jest właśnie bardzo połączona tutaj z tą kartą, czyli to spełnianie swojego marzenia, coś, po co chcemy sięgnąć, coś, co mamy w zasięgu ręki, ale nie do końca jesteśmy pewni, jak to się dalej potoczy, więc lęki, obawy są cały czas jeszcze w podświadomości pokazane jako że no niby tu jest zdecydowanie, ale jeszcze nie za bardzo takie stuprocentowe, więc ktoś może ciągle w podświadomości mu się budzić ta energia, że nie wiem, czy to było najlepsze wyjście, najlepsza decyzja i tak dalej, ale um, nie traćcie, wiecie co, optymizmu, nie traćcie tutaj nadziei, bo to jest jakby troszeczkę um, poddawanie się albo otoczeniu, albo emocjom i może właśnie wprowadzać jakieś takie, wiecie, troszeczkę z, um, naruszenie tej waszej um, pewności siebie, może tak. Wodnik tu jest pokazany w tej karcie gwiazdy, więc może też mieć wpływ na te lęki, obawy, ale to tylko ja zawsze tak mówię o tych znakach zodiaku. Ten wodnik Wam się pokazał tutaj też w rezultacie i ja bym powiedziała, że może dotyczyć też dziecka lub czegoś, co jest związane z dzieckiem, jeśli posiadacie dzieci, ale to jest tak już na marginesie. Teraz to, jak Was postrzega Wasze otoczenie tutaj w tym miesiącu czerwcu, super energia, ktoś, kto um, idzie przed siebie, um, to jest konkretna osoba, ktoś, kto jest skoncentrowany na planie, który podejmuje, ktoś szczery, pracowity, ktoś, kto nie czeka, że się coś samo zrobi, tylko idzie do przodu, szuka rozwiązań, ale też nie ryzykuje. Tutaj ta osoba się trzyma tego, jakby tej drogi, którą już obrała, ale tylko tych konkretów i, i idzie po prostu reali- z realizacją takim, jeśli ja bym powiedziała, tutaj bardzo duża cecha taka pozytywna w tej karcie jest też tego, że jeśli ktoś rzuci e, słowo, to nie takie na wiatr, tylko się tego trzyma i do tego dąży, żeby to zrealizować, albo po prostu jeśli coś obieca, no to na pewno też się z tego wywiąże. Tutaj macie jakieś dodatkowe finanse, dodatkowe, dodatkową pracę, czyli tak jakby e, kolejne źródło zarobków, e, zarabianie, rozwijanie biznesu, e, nauka, dokształcanie się, ale cały czas tutaj idziemy po jakiś właśnie rozwój, rozwija się tutaj jakaś osoba w jakiejś sprawie. Teraz dwie karty rezultatu. Pierwsza, co Wam pomoże, druga to, co uzyskacie. To, co Wam pomoże, przede wszystkim jakieś zasoby finansowe, możliwe, że rodziny, możliwe, że jakieś spadki, możliwe, że wsparcie rodziny, pożyczka od rodziny, bardzo silna, stabilna energia kogoś, kto czuje się pewnie nie tylko finansowo, materialnie, ale tak właśnie pod kątem też osób, którymi jest ta osoba otoczona, które zapewniają wsparcie, które zapewniają taką stabilność mentalną, emocjonalną, ale też i właśnie tą materialną. Czyli jest tutaj to wsparcie, te plecy, które Wam są w jakimś temacie bardzo potrzebne i wiecie, że nie jesteście sami, więc tutaj jest też takie podejście do życia że rodzina jest najważniejsza, że na przykład ta energia miłości, kochania, takiego, wiecie, otaczania się kimś, kto jest wart wszystkich pieniędzy, ja bym tak powiedziała też nawet w, w związku z tą kartą, to jest też bardzo ważne dla Was tutaj w tym miesiącu i takie będzie. Ta harmonia też tutaj w tym Waszym życiu, w którym, które budujecie lub w które po prostu posiadacie, też tutaj jest zarysowane w tej karcie. Teraz ta karta rezultatu, no mamy głupca, co prawda pokazanego, ale wiecie co? No ten głupiec to jest tak, że jakby nie chcę robić czegoś w pośpiechu, nie chcę robić czegoś, co jeszcze nie jest dopracowane, nie jest dobrze przemyślane, więc nawet jeśli ktoś myślał tutaj o takim skoku na głęboką wodę, bo tak właśnie działa głupiec, więc on jakby poddaje się często ryzyku, idzie nową drogą, zostawia coś za sobą lekko, bez zastanawiania się nad tym, jak to tam będzie. No to tutaj nie ma tej energii, więc jako rezultat jest ktoś, kto no, rozsądnie podchodzi do tematów, bardzo mm, tak przemyślane, dorosłość tu się pokazuje. Ale pamiętajcie też, że gdybyście mieli do czynienia właśnie z jakimś dzieckiem, ale takie bardziej dziecko, takie no teenager, czyli tak już nastolatek jakiś, nastolatek, nastolatka, no taki, w tym sensie oczywiście. Może być tak, że tutaj temu dziecku towarzyszy jakaś niestety niedojrzałość, czyli ktoś cały czas się trzyma w tej energii właśnie tej osoby młodej i tak jakby jeszcze te konkrety tutaj, no, trzyma się tej rodziny, trzyma się, będzie się trzymać tej rodziny, nie będzie na razie tutaj rozwijać, a nie wiem, czy talentu, czy po prostu iść po, po swoje, jakby działać na, na tą swoją przyszłość. Tutaj na razie jeszcze ten miesiąc pokazany jest, że może i to jest też lepsze, żeby właśnie tak nie... Mm, jeszcze przeczekać może ten czerwiec, bo będzie jakaś lepsza szansa, żeby tutaj, no to jest ryzyko tutaj takie właśnie pokazane, które, do którego nie dojdzie, więc no ja bym powiedziała dosyć fajna energia. Ale teraz jeszcze Wam muszę powiedzieć i no tak jak powiedziałam, tutaj mamy tego wodnika. Muszę Wam jeszcze powiedzieć o tej karcie, bo ja mam tutaj jako dodatkową kartę mam Rydwan Wasz i to jest tak jakby dodatkowa energia tutaj, która się pokazuje dla Was, ale w trakcie tasowania kart wypadła mi karta umiarkowania. To jest mega karta, zawsze daje super energię dla osoby spod Waszego znaku. Czyli jesteśmy chronieni, my tutaj jesteśmy z takiej energii cierpliwości, nie robienia niczego właśnie w jakiś sposób e, zbyt pochopnie. Ktoś, kto e, pracuje nad swoją wewnętrzną e, też energią, czyli no tak, żeby tutaj tą harmonię, e, stabilizację trzymać. Ale tu jest wszystko przy współpracy właśnie tego wszechświata, także jesteście tutaj w jakiś sposób e, no, e, Jakby macie ten backup, tak? Czyli macie to wsparcie tutaj od, od, od otoczenia. Nic nie jest w stanie Was wyprowadzić z równowagi. Ta cierpliwość, myślę, że będzie Wam towarzyszyła, albo ten rozsądek, który się pokazuje. Bardzo dużo pracy nad sobą samym czy samą jest pokazane w tej karcie. Rozwój taki osobisty, wewnętrzny, zewnętrzny, no, znalezienie takiego złotego środka i ta harmonia, która mi się zawsze pokazuje w tej karcie umiarkowania, czyli jakby utrzymywanie tego balansu, ale pamiętajcie, że to jest w każdej dziedzinie, czyli też może być praca, może być partnerstwo, może być ta rodzina, czy miłość. Jeśli miłość, no to są osoby, które sobie są w, w jakiś sposób bardzo przeznaczone i też się tak właśnie um, nawzajem postrzegają. Także dobra energia. Tu strzelec Wam się pokazuje, ale może też mieć wpływ, może być to po prostu przypadkowa energia, która, tak jak powiedziałam, wypadła jeszcze do, dla Was, bo ma o czymś Wam jeszcze dodatkowo powiedzieć. Nie spieszyć się, przemyśleć, no, zrównoważyć wszystko, zbalansować i wtedy na pewno odnajdziecie ten właśnie złoty środek, wyjście z sytuacji. Dodatkową kartą jest Rydwan, on zawsze gna przed siebie, ale tylko też właśnie w takim momencie, kiedy jest czegoś bardzo w stu procentach pewny. Tu są zawsze dwie osoby pokazane, które są bardzo jednomyślne. Oczywiście tutaj jest ta podróż, oczywiście są tego typu e, tematy, pójścia do przodu z, z czymś, e, ruszenie do przodu, ale też właśnie aktywny jakiś e, tryb życia e, i dążenie do sukcesu. Awans mi się tu pokazuje często. No, ktoś, kto realizuje się nie tylko zawodowo, tylko ogólnie życiowo. Macie dużą szansę na to, żeby jakby spełnić tutaj coś w jakiś bardzo dynamiczny sposób, czyli tak właśnie nie wahając się, ruszając przed siebie i badając nawet nowe jakieś tereny, które mogą przynieść same korzyści. Więc dobra, fajna energia. Kogoś, kto jest bardzo skoncentrowany, kontroluje to swoje, te swoje zadania, to swoje życie i je rozwija, czyli popycha tutaj to wszystko jeszcze, aby intensywniej, um, intensywniej działać na to, na czym zależy tej osobie. Wszystkiego dobrego, spełnienia i pozdrawiam Was serdecznie um, no, w tym miesiącu czerwcu. Niech Wam się dzieje jak najlepiej i do usłyszenia.